Dzień dobry, witam wszystkich w najnowszym odcinku naszego podcastu Zmagazynowani. Ja nazywam się Mikołaj Walkowski, a naszym gościem dzisiaj jest Adam Galek, członek zarządu ROHLIG SUUS Logistics Polska. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry.
Na wstępie chciałbym poprosić o kilka słów na temat ROHLIG SUUS Logistics Polska. Czym się zajmujecie, w czym się specjalizujecie i jaka jest pana rola w organizacji?
To, to może zacznę od końca, tak? Członek zarządu i, i w ramach swojej funkcji odpowiadam za obszar dystrybucji krajowej, drobnicowej i fulowej, za logistykę kontraktową, za obszar nieruchomości. A jeżeli chodzi o naszą firmę, to, to jest to polska firma, rodzinna firma, natomiast jesteśmy operatorem takim, lubimy sobie mówić, lokalnym, o globalnych możliwościach, a ponieważ zajmujemy się powiedzmy wszelkiego rodzaju obszarami logistyki, tak?
Mhm.
Czyli globalnymi frachtami morskimi, lotniczymi, kolejowymi. Tu na rynku europejskim frachty drogowe, zarówno fule krajowe, międzynarodowe, jak i drobnica krajowa, międzynarodowa, logistyka kontraktowa, agencja celna. Mamy też komórkę specjalizującą się w, w, w projektach typu niestandardowych, tak? Nazywamy to Project Cargo, a, czyli wszelkiego rodzaju specjalne szyte na miarę duże przedsięwzięcia logistyczne, jak nie wiem, przeniesienie zakładu produkcyjnego z jednego końca świata na drugi. I mamy jeszcze taką komórkę odpowiedzialną również za, nazywamy ją SUUS Advisory i, i staram się też doradzać innym firmom, które są zainteresowane takim wsparciem.
Do tego SUUS Advisory pewnie na, y, wrócę w kolejnym pytaniu, natomiast teraz chciałbym tak zapytać odnośnie zmian, jakie zaszły w polskiej logistyce, to znaczy zmian, które zostały wywołane ostatnimi y, wydarzeniami przez ostatnie lata. Mieliśmy pandemię, mieliśmy wybuch wojny na Ukrainie i z reguły operatorzy logistyczni, czy też firmy doradcze, deweloperzy zawsze działają w tej pierwszej linii na froncie. Tu mam na myśli firmy logistyczne polskie, no bardzo szybko muszą reagować na potrzeby swoich klientów i właśnie chciałbym zapytać, jak wy musieliście się z tymi zmianami zmierzyć i co zmieniło się właśnie w polskiej logistyce przez ostatnie dwa trzy lata?
Myślę, że przede wszystkim z wiele firm zauważyło logistykę i, i wartość, jaką logistyka daje, bądź nie, kiedy jej zabraknie, tak?
Okej.
I myślę, że postrzeganie w wielu organizacjach jakby zmieniło się z, te, z tego powodu, bo, bo, bo w momencie, kiedy zachwiały się te łańcuchy dostaw, no to zauważono, że o, to jest temat jednak, który trzeba, trzeba się nim zainteresować, trzeba zadbać i, i zwrócić na niego baczniejszą uwagę. E, tak, bo to, te zawirowania spowodowały, że Od powiedzmy takich delikatnych jakichś zawirowań po, po większe, gdzie, gdzie potrafiły całe zakłady produkcyjne stanąć z powodu braku komponentów, tak, i które wynikały jakby z problemów we frachtach morskich, tak. Więc to, co było wymagane wtedy od operatora logistycznego, to przede wszystkim elastyczność, tak, i znalezienie rozwiązania.
Mhm.
Bo jeżeli faktycznie pojawił się problem kongestii, jeżeli chodzi o frachty morskie, to firmy, którym musiały, tak, żeby nie zaprzestać produkcji, bo jednak wstrzymanie produkcji było bardzo kosztowne, bądź inne rodzaje biznesy, to wtedy trzeba było umieć elastycznie jakby doradzić klientowi, zaproponować inne rozwiązania alternatywne, kolej, samolot i tak dalej.
Czyli można powiedzieć, że ta świadomość klientów też przez tą całą sytuację wzrosła. A jak, jak to wygląda pod kątem takiej otwartości właśnie klientów do optymalizacji?
Zdecydowanie tak, to widzimy.
No bo zmiany, które się pojawiły, na pewno zmusiły klientów pewnie do optymalizacji logistyki i pewnie to było też jednym z większych wyzwań dla was. Więc właśnie chciałbym zapytać, jak to wygląda z waszej perspektywy, jeżeli chodzi właśnie o ten SUS Advisory i pozostałe usługi, które pewnie są wyspecjalizowane w kwestiach tych zmian.
No tak, to jak się mówi, że, że najprościej jakby wprowadzać rewolucyjne zmiany w kryzysie, tak? Bo, bo jak jest dobrze, to, to nikt nie widzi potrzeby zmiany.
Mhm.
W momencie, kiedy faktycznie pojawiają się trudne sytuacje i, i takie wyzwania poważniejszej natury, no to wtedy jest większa otwartość, tak? To buduje otwartość, bo wtedy się nagle wiele osób, menadżerów zaczyna zastanawiać, a może jednak musimy zrobić coś inaczej, tak?
No tak.
I, i to, to miało różny, różny jakby wydźwięk i obraz, bo niektóre duże organizacje nagle się zorientowały, że były zależne tylko od rynku azjatyckiego, jeżeli chodzi o dostawy komponentów, tak?
Mhm.
I, i w momencie, kiedy się zrobił problem z, z tym kierunkiem, to nagle zaczęły szukać rozwiązań i, i, i różne organizacje poszły w różną stronę. Niektóre zaczęły myśleć o przeniesieniu większej o produkcji w ogóle do Europy, tak?
Tak.
I, i, i budują się niektóre zakłady już w Europie właśnie z tą myślą.
Mhm.
Inne firmy zaczęły dywersyfikować sobie dostawców po kontynentach, tak? I wdrożyły politykę, ok, musimy mieć jakby możliwość dostarczenia tego samego komponentu tej samej jakości, ale z różnych kontynentów i będziemy w zależności od sytuacji na rynku globalnym decydować, skąd ma przyjeżdżać, żeby być właśnie zabezpieczonym pod tym kątem.
Mhm.
Były też firmy, które przyniosły, jakby zwiększyły swoje zapasy tak naturalnie tutaj w Europie, żeby te zapasy bezpieczeństwa, tak, żeby się uniezależnić od tych zawirowań.
Mhm.
I, i to, to, to takie przede wszystkim kierunki. Natomiast myślenie, tak, zaczęło się też poszukiwanie właśnie nowych możliwości, nowych rozwiązań. I, i tutaj ta, to tak naprawdę wtedy też powstała ta nasza usługa SUS Advisory, bo widzieliśmy taką potrzebę na rynku, tak, że, że może nie zawsze jest potrzebna sama usługa e, frachtu jakiegoś, tak, morskiego czy drogowego, ale czasami firmy poszukują też jakby takiego wsparcia, tak, od fachowca, od właśnie operatora, który robi to na co dzień i może powiedzieć, jakie są możliwości, bo, bo jako operator mamy jakby pełen przegląd tego, co się dzieje na rynku, a jeszcze jako kompleksowy operator, mając wszystkie możliwe frachty morskie, morskie, drogowe, lotnicze, tak, to, to, to ten przegląd rynku usług logistycznych mamy dość bogaty, więc możemy służyć tą pomocą.
Dokładnie. Mhm. Super. To, co też miało znaczenie, jeżeli chodzi o zmiany w ostatnim czasie na rynku, to na pewno jest coś, czego nie da się pominąć, to jest wzrost czynszów i to było zauważalne dla wszystkich uczestników tego rynku. To na pewno miało swoje odbicie w kosztach budowy, w sensie koszty budowy spowodowały wzrost czynszów, ale też pewnie koszty związane z finansowaniem i ogólnie z dostępem do finansowania dla deweloperów magazynowych. W tej chwili widzimy taką stabilizację, która na rynku jakby nastąpiła. Te koszty w miarę się, można powiedzieć, ustabilizowały, natomiast czynsze i tak myślę, że będą jeszcze rosły w następnym czasie i też takie są przewidywania ekspertów. Natomiast chciałbym, to, to, co, to co my widzimy, to widzimy też spore zainteresowanie budynkami budowanymi na własność teraz przez właśnie klientów końcowych i pytanie jest moje takie, jakie jest wasze podejście do tego tematu, czy dalej jesteście za tym, żeby bardziej projekty wynajmować, czy właśnie budować na własność? Jak do tego podchodzić jako operator?
Myślę, że to jest zawsze to jest związane jakby z strategią, filozofią działania danej organizacji. Tak?
Mhm.
My w tym momencie nasza strategia opiera się na tym, że, że chcemy bardzo wzmocnić nasz rozwój, jeżeli chodzi o inne kraje w, w centralnej Europie, bo od dwa tysiące osiemnastego roku zaczęliśmy tą ekspansję w C E, gdzie otworzyliśmy oddziały w Czechach, Słowacji, Węgrzech, Rumunii, Słowenii.
Mhm.
I, i teraz na bazie tych oddziałów, które już tam istnieją, tak, od tych kilku lat, chcemy budować dalej, tak, chcemy rozwijać tam wszystkie jakby te usługi, które dzisiaj mamy też w Polsce, czyli logistykę kontraktową i, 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 i własną sieć drobnicową.
Mhm.
I, i, i z tego względu też jakby to są te kierunki rozwoju, gdzie my na przykład widzimy, jakby bardziej chcemy nasz kapitał angażować tam, w ten rozwój i między innymi poprzez akwizycję innych firm.
Mhm.
W związku z tym potrzebujemy, mówiąc krótko, kapitału, tak, żeby te inwestycje przeprowadzać.
Okej.
Tak jak zainwestowaliśmy w zeszłym roku pod koniec w spółkę tutaj w Polsce, Expert.
Mhm.
Teraz w Czechach w tym roku zainwestowaliśmy w spółkę Jopa. Dzięki temu de facto podwoiliśmy nasze obroty na rynku czeskim i, i mamy kolejne plany akwizycyjne, co powoduje, że zdecydowanie, jeżeli chodzi o rynek polski, nie, nie chcemy budować własnych obiektów, ale chcemy wynajmować.
Mhm.
I to jest jeden powód.
Okej.
A drugi powód jest taki, że ten wynajem długoterminowy czy średnioterminowy to też jest zależnie od projektu. Bo jeżeli mamy projekty szyte na miarę, takie trzy, pięcioletnie i na taki czas mamy kontrakt i to jest duży kontrakt, gdzie możemy mieć dedykowany obiekt pod to, to też chcemy, żeby to było dopasowane do długości kontraktu, czyli wtedy wynająć back to back z klientem i, i, i wtedy To jest jakby bezpieczne dla nas i dla klienta rozwiązanie, nie ma zobowiązań później kolejnych i, i z punktu widzenia właściciela obiektu też jest jakby jasna i klarowna sytuacja.
Mhm. Oczywiście, back to back z klientem. Mhm. Mhm.
Oczywiście zawsze jest opcja możliwości przedłużenia, tak? I, i, i tak, tak, tak też się dzieje czasami, albo nawet częściej, ale, ale to, ta elastyczność to jest jakby to, co daje nam ten najem, to jest przede wszystkim elastyczność, tak?
Mhm.
W takich projektach.
Dokładnie. Możliwość dopasowania tego budynku do danego projektu i odzwierciedlenia go właśnie back to back wobec waszego klienta.
Mhm. Tak, tak.
A może nam pan powiedzieć, ile obecnie metrów kwadratowych wynajmujecie w Polsce?
Tak, w tym momencie mamy ponad trzysta trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych. To jest kilkanaście obiektów różnego rodzaju, tak? Mamy obiekty, które są właśnie tego typu projektami uszytymi na miarę pod konkretnego jednego klienta, jeden projekt.
Mhm.
Mamy też takie, e, większość de facto naszych magazynów to są tak zwane magazyny multiklienckie, tak?
Mhm.
Gdzie staramy się też łączyć z naszymi terminalami przeładunkowymi, żeby też optymalizować tą dystrybucję po stronie kolekcji, tak? Bo zamiast jechać gdzieś do klienta, do innego miejsca, mamy już to wszystko w jednym miejscu.
Mhm, mhm. Mhm.
Więc wtedy taki klient obsługiwany kompleksowo, zarówno w logistyce kontraktowej, jak i w dystrybucji krajowej, może mieć zdecydowanie lepsze konkurencyjne warunki współpracy.
No i taka synergia też wnosi wartość dodaną dla klienta, jak rozumiem. A proszę mi powiedzieć, są jakieś regiony w kraju, w których czujecie się, powiedzmy, mocniejsi, silniejsi, jakieś takie wasze korowe lokalizacje?
Dzisiaj w Polsce jesteśmy obecni wszędzie praktycznie, natomiast naturalnie myślę, że to tak jak cały rynek, tak?
Mhm.
Czyli centralna Polska, Warszawa, Śląsk, to są te najbardziej popularne lokalizacje. No, przy samej Warszawie mamy obecnie osiem obiektów, więc jakby to już samo mówi o tym i, i, i jak bardzo popularny jest to region.
Mhm.
W Łodzi aktualnie, czy okolicach Łodzi działamy w trzech, tak, i, i, i na Śląsku teraz jakby, jeżeli przyjmiemy same Katowice, Sosnowiec, to już też są dwa obiekty spore, więc to, to, to myślę, że to są te regiony takie najpopularniejsze, tak.
Mhm. Mhm. Pewnie. Ja też zakładam, że każdy region specjalizuje się w konkretnych branżach, nie? I tak naprawdę chciałbym zapytać, czy macie jakieś branże przez was preferowane, w których czujecie to, że jest duży potencjał jeszcze do rozwoju tych branż i jakby to są branże, w które warto inwestować, czy są też takie branże, które na przykład, od których odchodzicie z jakiegoś powodu?
Mhm. Nie odchodzimy z żadnych branż, znaczy nasza filozofia jest taka, że, że chcemy być zdywersyfikowani pod wieloma względami i to jest jakby element naszej strategii.
Mhm.
Stąd jakby pomysł na to, żeby działać wieloproduktowo, bo to, to też jakby w pandemii pokazało, że, że to ma wartość również dla klientów, bo jeżeli działaliśmy we frachcie morskim i się pojawiły problemy i byliśmy w stanie przestawić klienta na, na kolejowy, bądź, włącznie, bądź zaraz po wybuchu wojny, jeżeli de facto kolej zatrzymała się tak z uwagi na, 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 na to przejazd przez Rosję, byliśmy w stanie przerzucić to wszystko na, na morski bądź lotniczy ten wolumen, więc to, to jakby ta dywersyfikacja produktowa, z drugiej strony geograficzna, ponieważ rozwijamy się w Polsce i w innych krajach C E I trzecia dywersyfikacja, ten poziom sektorowy, czyli działamy w różnych branżach.
Mhm. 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 Mhm.
Jesteśmy mocni na pewno w A G D, działamy w automotywie, działamy w branży meblarskiej, działamy w branży spożywczej i, i, i pewnie jeszcze a, opakowania, więc jakby działamy w różnych branżach i, i ta dywersyfikacja nam się sprawdziła, bo, bo na przykład też taki kolejny przykład, w pandemii, w momencie kiedy produkcja nowych samochodów się zatrzymała i mieliśmy jeden projekt pod Krakowem, gdzie, gdzie, gdzie były części do samochodów właśnie dostarczane do fabryk w Niemczech, do produkcji i tam praktycznie z dnia na dzień to wszystko zostało zatrzymane, ale za to inny projekt też z, z automotive, niby ta sama branża, ale działający na rynku aftermarket, czyli dostarczający części do naprawy tych samochodów, które nie wymieniliśmy na nowe.
Mhm. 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 Okej. Mhm.
E, nagle się okazało, że tam był znacznie większy popyt i, i można było przesunąć zasoby z jednego miejsca w drugie i korzystając z tej dywersyfikacji jakby zachować e, właściwy poziom jakby działalności.
Jasne. Znaczy to jest bardzo ciekawe, bo tak jak pan mówi właśnie o, o tych rzeczach aftermarketowych i o tym, jakie były wyzwania, które przyniosła nam pandemia, no to właśnie nie sposób zauważyć, że ten rynek się zmienia bardzo dynamicznie i tak samo jak na przykład dla nas, jako dla agentów, kwestie związane na przykład z E S G, które pojawiły się w czasie pandemii czy przed pandemią, były takim bardziej, bym powiedział, trendem, czy bardziej takim tematem postrzeganym przez wielu jako marketing i bardziej wizerunek firmy, która interesuje się środowiskiem czy tam ładem korporacyjnym. Dzisiaj widzimy, że to już jest realny trend i za tym podążają firmy i właśnie chciałbym pana zapytać, jak wy do tego podchodzicie, jeżeli chodzi o kwestie związane z E S G.
Mhm. E, to znaczy, jeden z podstawowych celów, podchodząc do tego tematu, jaki sobie postawiliśmy, to że na pewno chcemy być w tym wiarygodni.
Mhm.
Czyli wszystkie działania, które chcemy podejmować w tym zakresie, chcemy, żeby one były faktycznymi działaniami, faktycznie przynoszącymi korzyści, realne korzyści i, i mające jakby to przełożenie w rzeczywistości.
Mhm.
W tym roku wydaliśmy nasz drugi raport zrównoważonego rozwoju i, i, i też uczymy się, on już jest na pewno dużo lepszy niż w poprzednim roku i, i dalej jeszcze widzimy pomysły na to, jak jeszcze dalej można się usprawnić. Natomiast założenie jest takie, że transparentnie pokazujemy, co się u nas dzieje i, i co chcemy robić i, i tak, żeby jakby w kolejnych raportach też siebie rozliczyć z tego, czy faktycznie te działania przynoszą taki efekt, jaki sobie założyliśmy, czy nie.
Mhm. Tak.
I, i, i to ma szeroki zakres, tak, bo, bo jeżeli nawiązując do, do, do magazynów, tak, no to, to już jakiś czas temu zdecydowaliśmy o tym, że jednak te wszystkie magazyny nowe to chcemy, żeby były w odpowiednim standardzie i w ten sposób już większość naszych magazynów jest w standardzie BREEAM.
Mhm. Mhm. Okej.
Więc to, to jakby też świadczy o, gdzie, gdzie, gdzie wiemy, że za tym certyfikatem BREEAM jakby kryją się konkretne, konkretne usprawnienia, które przyczyniają się jakby do, do tego redukcji wpływu na środowisko, tak?
Mhm.
A, i, i to jest też tak, że, że część tych rzeczy to są pewne inwestycje, które trzeba ponieść, część tych rzeczy to są też realne oszczędności, tak? No bo jak się spojrzy na to, że, że nie wiem, oświetlenie LEDowe czy inteligentne sterowanie oświetleniem LEDowym w takim magazynie, to, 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 to są rzeczy, które realnie przekładają się również na, na, na tańsze funkcjonowanie, tak?
Mhm. Dokładnie.
Szczególnie przy tych cenach prądu, które wystrzeliły w zeszłym roku.
Właśnie tak. Właśnie to chciałem, to chciałem powiedzieć. Na to się jeszcze nałożyły czynsze i właśnie wzrost kosztów energii. Tak też z mojego doświadczenia widzę, że klienci pytają często o możliwość dywersyfikacji źródeł energii pod kątem właśnie paneli fotowoltaicznych. Po pierwsze pod kątem redukcji kosztów, po drugie pod kątem możliwości zdywersyfikowania sobie tych źródeł energii. Ogólnie patrząc na rynek, to widzimy trochę mniej zapytań o przetargi logistyczne w tej chwili niż było to jeszcze w pandemii czy, czy nawet przed pandemią.
Mhm.
I chciałbym zapytać, czy moje postrzeganie jest słuszne, że tak faktycznie jest dzisiaj na rynku, czy mógłby nam pan coś też o tym powiedzieć?
Mhm. Faktycznie widać, że, że, że wiele firm gdzieś zaczęło odsuwać pewne decyzje, zaczęło się zastanawiać, a moje jakby przemyślenie jest takie, że to może wynikać właśnie z tego zawirowania, jeżeli chodzi o ceny, tak? Bo a w poprzednim roku jakby te ceny, które się zmieniły na rynku nieruchomości i nowe magazyny de facto z naszej perspektywy to, to są czynsze efektywne, wyższe często o sto procent niż były jeszcze dwa trzy lata temu.
Mhm. Mhm.
Więc to jest bardzo duża zmiana i przy dość niskich marżach jakby w branży logistycznej, no to musiało mieć swoje odzwierciedlenie w, w cenach usług.
Tak.
I, i myślę, że, że, że wielu klientów jakby jak zobaczyło te zmieniające się ceny, to zaczęło się zastanawiać, ok, czy to na pewno tak jest i czy, czy, czy to ktoś mnie jednak nie oszukuje i może jednak weryfikuje ten rynek. Natomiast czy to jakoś tak szeroko faktycznie mniej, to nie, bo u nas gdzieś tam te rynki i ten, te, ten produkt się rozwija dalej, tak?
Mhm.
I, i zapełniamy nasze magazyny. Są zapytania, są projekty. Faktycznie ten początek roku był takim, jakby widać, zahamowaniem. Teraz widzimy, prowadzimy wiele różnych rozmów o większych, mniejszych projektach, zarówno w Polsce, jak i a, na przykład w Czechach.
Mhm.
I, i, i coś się dzieje i jestem pozytywny tutaj, pozytywnej myśli.
Czyli generalnie można założyć, że u-, uważamy, zarówno pan, jak i, jak i ja, że rynek będzie się dalej rozwijać i że wrócimy jakby na te tory, które, do których jesteśmy przyzwyczajeni w zasadzie.
<laughs> Myślę, że tak, tak. To, to jest też, słyszę z rynku, że, że, że wiele firm produkcyjnych zastanawia się też, jak jakby ze swojej strony wesprzeć konsumpcję, tak, więc pewnie też będą myśleć o jakichś kwestiach redukcji cen być może.
Mhm. Mhm.
A No, jakby wiele rzeczy się dzieje i będzie działo, tak? No, samochód jak się zepsuje, trzeba go naprawić, więc te części ktoś musi dostarczyć, tak?
Tak jest.
Nowe samochody też słyszymy, że się sprzedają.
Mhm.
A był ten zastój, teraz jakby wraca to, to, to do normy i słyszeliśmy teraz w ostatnim czasie o rekordowej rejestracji na przykład samochodów ciężarowych.
Mhm.
A więc, więc coś się dzieje, tak.
Co się tutaj dzieje? No to też o tym mówiliśmy trochę poza kamerą, ale też dzisiaj ukazała się informacja prasowa o produkcji nowego Fiata pięćset czy też sześćset w Tychach i faktycznie widać, że też pod tym kątem automotive zaczyna gdzieś znowu się odbijać, więc mam nadzieję, że nasze przewidywania będą w tym zakresie słuszne. Na koniec, jasne.
Tak, to jeszcze bym dodał tylko, przepraszam, te kolejne fabryki baterii, które się otwierają, tak, i planują otwierać.
Mhm.
To też jakby pokazuje, że jakby Polska jest postrzegana jako dobre miejsce do tego typu inwestycji, pewnie z powodów głównie też logistycznych, tak, jeżeli chodzi o dystrybucję po Europie.
Mhm.
I, i, i to jest wielka szansa dla nas, tak, i dla naszej logistyki.
No i mamy też w związku z tym rozwój całej logistyki tych baterii tak naprawdę i pewnie za niedługo wejdziemy w temat związany z utylizacją tych baterii i tego, jak, jak do tego tematu podchodzić.
Na pewno.
Ja mam też takie pytanie na koniec, czy jest jakiś projekt logistyczny, który przeprowadziliście w ostatnim czasie, którym warto się pochwalić i który mógłby być interesujący dla nas i dla naszych widzów?
Hmm, projekty logistyczne, no generalnie wie, wiele ich się dzieje.
Mhm.
<laughs> Może interesujące projekty to w każdym produkcie, który mamy, w każdej usłudze, którą świadczymy, myślę, coś takiego możemy znaleźć. Na przykład w Project Cargo swego czasu dostarczaliśmy moduły hotelowe z Polski, z fabryki do Anglii, gdzie w Londynie był budowany z tych modułów hotel cały, tak?
Mhm.
Więc to był cały statek takich modułów, który był dostarczany, potem synchronizacja tych wszystkich samochodów, które musiały o właściwym czasie dojechać do centrum Londynu i, i tam był ten hotel budowany.
Mhm.
Mamy ciekawy projekt na przykład z, z, z firmą Signify, który opiera się na współpracy Vendor Managed Inventory, gdzie, gdzie to też jest pewna taka unikatowa usługa na rynku, gdzie, gdzie to dostawcy zarządzają zapasem potrzebnych komponentów do produkcji oświetlenia i, i, i to się dzieje już od kilku lat i, i widać, że to się rozwija, dochodzą kolejni dostawcy i też zachęcamy innych, innych klientów, żeby też rozważali tego typu możliwości, bo, bo to wciąż nie jest tak popularne, a, a, a widać, że daje konkretne korzyści.
Mhm. Mhm.
Zdarzają się różne akcje specjalne, co-packingowe, tak, gdzie trzeba coś na szybko przygotować, jakieś zestawy klientom. Teraz oczywiście rok szkolny, więc szykowaliśmy, już nie pamiętam, chyba z osiem tysięcy zestawów takich różnych standów i tak dalej dla, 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 dla firmy, która właśnie przed tym rozpoczęciem roku szkolnego sprzedawała zeszyty, długopisy i, i e, mamy Kompleksowe projekty takie, gdzie nie wiem, meble sprowadzane, ładnie zapakowane w kartony takie ogrodowe z Chin, które są sprowadzane kontenerami, potem tu w Warszawie magazynowane, dystrybuowane drobnicowo, zarówno bezpośrednio do konsumentów, jak i do, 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 do salonów, do sklepów.
Mhm. Mhm.
Ze spółką Expert teraz świadczymy też różne usługi na ostatniej mili, tak, gdzie można sobie zamówić pralkę z montażem, tak, i jesteśmy w stanie dla naszych też klientów z branży A G D czy R T V A G D dostarczyć produkt i, i, i zrealizować usługę czy montażu telewizora, czy pralki w zabudowie, nie zabudowie, jak, jak potrzeba.
Mhm. Okej.
Więc jakby podchodzimy, staramy się kompleksowo świadczyć usługi, więc jest, to, to jest ciekawe właśnie, że jest wiele branż, wiele różnych projektów ciekawych można spotkać w logistyce.
I do każdego można podejść tak indywidualnie tak naprawdę i zszyć to na miarę do końca.
I do każdego indywidualnie. Tak.
Super. Panie Adamie, bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję też za obecność. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Zapraszamy do subskrybowania i do zobaczenia. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.